Jest sobotni poranek, parę minut po szóstej. Zobaczymy teraz, jak wygląda teren po kurzym wybiegu i w jakim stanie są przygotowane do montażu panele, elementy do grządek podwyższonych. To są te dłuższe części. Zrobione są wszystkie z desek rozbiórkowych, naszych własnych. To będą boki moich grządek, długie boki, czyli trzymetrowe. A za chwilę pokażę, jak wyglądają te krótsze. One są już położone mniej więcej w miejscu, gdzie będą montowane. Tu będzie jedna grządka w tę stronę rozmieszczona, czyli tak jakby rozciągać się będzie w stronę maliniaka, a dwie pozostałe prostopadle do niej, tak jak tu widać ich początek i koniec przyszły. Z tym, że oczywiście odległości między grządkami będą na tyle duże, żeby można było wjechać taczką. Tu mamy jeszcze niepokarczowane pnie, ale one na razie mi nie przeszkadzają. Posortowane drewno, posprzątane wszystko jest mniej więcej. Wczoraj wydłubywałam ze ściany domku resztki wkrętów, podkładek i precyzyjnie zamontowanej do ściany siatki, która zabezpieczała pisklęta w wolierze przed inwazją jakichś kotów czy innych potworów. Tu była wolierka. W tej chwili tutaj można sobie już ładnie przejść. Jesteśmy z tyłu za domkiem. Ten jaśminowiec tam za ogrodzeniem też będzie trochę poskromiony, to znaczy ta jego prawa część padnie z moich rąk i zostanie też taki bukiet. W tym miejscu, gdzie mamy te patyki powbijane, będzie założona nowa pryzma kompostowa i tutaj będziemy kompostować resztki z kuchni również, ponieważ na co dzień warzywnik będzie zamykany. Nie będą się tutaj żywić naszymi odpadkami, skorupkami od jaj i innymi smakowitościami. Tu mamy dwie róże pnące, białą i czerwoną, obydwie Łukasza Rojewskiego, Aragorn i Pegasus. Zapomniałam nazwy, ale już mi się przypomniała, ok. Słoneczko pięknie wschodzi. W nocy był przymrozek, stąd też te elementy do grządek są takie oszronione. Ale jest piękna pogoda.
Zaczynamy nowy dzień. I zajrzymy jeszcze do domku. A w domeczku też już ładnie. Okienko umyte, lustra umyte, drugie okienko też czyściutkie. Przygotowane są firanki, tylko muszę je troszkę przeprasować. Tu mam taki fajny wieszaczek, który był w domu. Wisiały na nim moje torebki, no ale już nie wiszą. I tu zrobiłam sobie prowizoryczny blat. Na starym stoliku, który ma dziurę, na nim była zamontowana piła, co to się nazywa jakoś tam, krajzega czy coś. I położyłam na niej, no takie nie wiadomo co, z desek. I jest blat. No i jeszcze pokażę na koniec moją przepiękną architekturę ogrodową, czyli paleta, kamienie, cegły i oto tarasik sobie machnęłam, który się na niczym nie trzyma. Jest chybotliwy lekko, więc jak się postawi kawę, to ona robi chlup chlup, jeśli chodzimy po tarasiku. I tu jeszcze mam do uprzątnięcia takie elementy niepotrzebne. A Gucio jak to Gucio szuka skarbów. Ale muszę powiedzieć, że wczoraj już rozpoczęliśmy prawdziwą wiosnę, ponieważ Gucio dopadł pierwszego kreta i unicestwił.